Dzień dobry wieczór, moi drodzy. Rozmowy Histoeteryczne, sezon trzeci wkracza w ostatnią fazę. Tak, za mniej więcej 2,5 tygodnia odbędzie się podsumowanie trzeciego sezonu, ale do niego spokojnie jeszcze dojdziemy. Na razie mamy ostatnią fazę trzeciego sezonu podcastu Rozmowy Histoeteryczne, którego mieliście okazję słuchać zarówno na kanale YouTube, jak i na Spotify, Google Podcast i innych aplikacjach podcastowych, no z wyjątkiem Apple. Dlatego też chciałbym w tym materiale przedstawić Wam, co się teraz będzie działo, przynajmniej w podcaście, a w osobnym materiale powiem Wam, co się będzie działo po trzecim sezonie. Nie przedłużając więc, przejdźmy do tematu. Słuchajcie, długo myślałem, jak tą trzecią fazę zrobić, w sensie ten trzeci miesiąc podcastu, bo jak dobrze wiecie, zaczęliśmy 1 lipca, tak jak tradycyjnie zaczynaliśmy i jakoś to szło, była drobna przerwa w sierpniu, kiedy ja po prostu wyjechałem trochę odpocząć, potem wróciłem, zacząłem tam ponownie montować i wstawiać, trochę nie wychodziło z regularnością, ale ci, co mnie znają, wiedzą, że czasami po prostu nie potrafię być na tyle regularny, żeby te odcinki wstawiać. Ale mimo to niezmiernie się cieszę, że dotarliśmy do tego momentu wspólnie i mam nadzieję, że przez ostatnie rozmowy będziemy też szli dalej. Aż do końca trzeciego sezonu, dalszej edycji zimowej trzeciej i jeszcze dalej aż do końca. Tak czy inaczej, wypada wreszcie przedstawić clue, jakby powód całego tego nagrania. Ta ostatnia faza rozmów będzie miała charakter rozbudowany. O co chodzi? Odcinki będą pojawiać się, uwaga, 2 razy w tygodniu. Pierwszy raz, tak jak już było wcześniej, w środę o 18:00. Ale uwaga, będą od następnej soboty wchodziły również drugie odcinki. Będą to odcinki nie dodatkowe, tylko po prostu też one były przewidziane zgodnie z planem, tylko ze względu na to właśnie, że mieliśmy drobne opóźnienie i ten urlop do początku sierpnia, to po prostu w ramach wynagrodzenia tego czasu, w którym nie było odcinka, będą one się pojawiać w soboty około godziny 12. Mam na tyle materiału, że jestem w stanie to opracować. Także mniej więcej zakończymy zgodnie z terminem, czyli 1 października usłyszycie podsumowanie trzeciego sezonu i wtedy właśnie sobie wszystko zbierzemy, popatrzymy na statystyki, ale też opowiem Wam, co udało się osiągnąć, czego nie udało się osiągnąć, trochę smaczków zakulisowych i opowiem o czymś bardzo ważnym w kontekście podcastu Rozmowy Histoeteryczne oczywiście. O czym wiedzą na razie tylko goście, ale też mam nadzieję, że jak się pod koniec sezonu dowiecie, to będziecie też zadowoleni i może to też zachęci kogoś z Was, żeby przyjść do tej rozmowy i jakby zainteresować się tym, co mam dla Was do przedstawienia.
Z mojej strony to na razie tyle. Mam bardzo gorące prośby. Ja wiem, to są takie standardowe proszenia youtuberów, ale proszę Was, żebyście zostawili subskrypcję na kanale YouTube PODCASTEUM. Dlaczego? Bo tam też wstawiam odcinki podcastów i naprawdę warto wejść sobie po prostu posłuchać i tam też dać reakcję, skomentować, dlatego że wtedy po prostu wiem, nad czym pracować, żeby ta jakość nie tylko dźwiękowa, ale też jakość rozmów była na tyle satysfakcjonująca dla Was, jak i też dla mnie. Po drugie, zostawiajcie łapkę w górę pod tym filmem i komentujcie go. Jeżeli jesteście zainteresowani, co się dzieje dalej, to też jakby jakieś pytania zadawajcie. I po trzecie, wpadajcie na moje social media, na Instagrama, na TikToka, na Facebooka. Oczywiście, że na Facebooka. Od tego przecież się moje socjale zaczęły. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Życzę spokojnej nocy. Wybaczcie, ja trochę jeszcze się bawię w kadrowanie, więc może być tak, że jakoś ta jakość wideo też nie pasuje, ale myślę, że na spokojnie sobie to wszystko zbierzemy, podsumujemy i no, zobaczymy, co wyjdzie dalej. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, dobrej nocy, cześć.